Hejo, hejo! Dzień doberek słoneczka, dzień doberek chmureczki! Witam Was na kanale The Bellies. Z tej strony Anka Aneczka. A dziś zapraszam Was na przedstawienie bobasków! <clears throat> No dobrze, Mimi, zaczynamy! Pewna mała ślicznotka, która miała na imię Mimi Miau, mieszkała w Bellieville. Była najlepszą, najwspanialszą czarodziejką na całym świecie. Jej przyjaciółką była urocza zebra, którą Mimi Miau sama sobie wyczarowała.
Mimi miau, mimi miau, mimi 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 miau, hi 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 hi.
Pewnego dnia czarodziejkę odwiedził wilk. Rau, rau, jestem wilkiem, powiedział, ale bardzo, bardzo chciałbym zamienić się w słodkiego, uroczego baranka. A ponieważ Mimi Miau potrafiła naprawdę dobrze czarować, zaczarowała wilczka i zamieniła go w baranka.
Ablakuluś kadabluluś, barankulus, pam pam pam.
Och, to naprawdę bardzo słodki baranek. Czarodziejka była strasznie szczęśliwa, że udało jej się zamienić wilka w uroczego baranka. Innym razem do czarodziejki przyszedł profesor Bobby Boo. Profesor Bobby Boo bardzo chciał mieć przyjaciela, tak samo jak czarodziejka. Myślał sobie, że najlepszym przyjacielem dla niego będzie słoń. Poprosił czarodziejkę, aby ta go dla niego wyczarowała. Ciekawe, czy jej się uda. Czarodziejka pomyślała, że słonie są przecież takie duże. Ale z drugiej strony zebra jest bardzo mała, a w rzeczywistości też powinna być większa. Czarodziejka postanowiła wyczarować okrąglutkiego, fantastycznego słonia dla profesora Bobby Boo.
Abrakulus, kadabrulus, słonikulus, pam pam pam.
Wow! Czarodziejko Mimi Miau, udało ci się wyczarować fantastycznego słonia. O, jaki okrąglutki, fioletowy jak okulary profesora. Super! Och, czarodziejka miała bardzo dużo pracy. Wciąż przychodziły bobaski i prosiły, aby coś dla nich wyczarowała. Tym razem przyszła Pinky Twink. Och, czarodziejka chyba jest już trochę zmęczona. Pinky Twink poprosiła, aby czarodziejka wyczarowała dla niej najpiękniejszy plecak na całym świecie. Czarodziejka Mimi Miau się zgodziła. Och, i bardzo postarała się podczas tego całego czarowania.
Plecakulus, adabrakulus, piękny plecak dla ciebie mam, ram pam pam, ram pam pam.
Wow! Pinky Twink zdecydowanie ma najpiękniejszy plecak na calutkim świecie.
Wow, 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 niam, niam, niam.
Czarodziejka już nie chciała być czarodziejką, już nie chciała czarować. Chciała troszeczkę odpocząć, dlatego postanowiła sama siebie zaczarować i pomyślała, że najlepiej jest być
Ram pam pam księżniczką, ciali mali, ciali mali, hokus pokus ben.
Wow! I nagle czarodziejka Mimi Miau zamieniła się w prawdziwą, najprawdziwszą księżniczkę. Księżniczka miała wielu fantastycznych przyjaciół. Uroczego baranka, profesora Bobby Boo i jego słonia, <laughs> Pinky Twink, która miała najpiękniejszy plecak, a także swoją kochaną zebrę. Belly Will wszyscy żyli długo i szczęśliwie. Koniec! Brawo! Brawo dla moich bobasków! <laughs> Słonka, mam nadzieję, że bajka Wam się podobała. Pamiętajcie, że na kanale The Bellies nowe odcinki czekają na Was co sobotę. <laughs> Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa, słonka! Cześć!